W tym wideo ujawnię trzy okazje inwestycyjne na rynkach finansowych na najbliższe tygodnie i miesiące. Dzień dobry, nazywam się Robert Smug, posiadam tytuł doradcy inwestycyjnego, jestem wpisany na listę doradców Komisji Nadzoru Finansowego pod numerem 740. Na co dzień inwestuję moją autorską strategią Market Trend Follower, która polega na podążaniu za bieżącymi trendami rynkowymi. Jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, nigdy wcześniej mnie tutaj nie widziałeś, to serdecznie także zapraszam Ciebie do zapoznania się z moimi wynikami inwestycyjnymi. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ jak wcześniej słuchałem osób, które takich wyników nie posiadały, a mówiły coś o inwestowaniu, to ja także takich wyników nie miałem. Odkąd zacząłem słuchać osoby, które po pierwsze miały jakiekolwiek zweryfikowane wyniki, dodatnie wyniki, moje wyniki także się odmieniły. Także serdecznie zapraszam, na tym kanale znajdziesz wiele filmów z podsumowaniami mojego portfela. Na początku także zapoznaj się z bardzo ważną planszą informacyjną dotyczącą ryzyka. Pamiętaj, inwestowanie na rynkach finansowych bez wiedzy i odpowiedniego doświadczenia zawsze wiąże się z ryzykiem. Łatwiej pieniądze stracić niż zarobić, żeby zarabiać pieniądze, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynasz albo już inwestujesz i nie masz wyników żadnych, to musisz wiedzieć, że musisz posiadać skuteczną strategię inwestycyjną. I przy okazji, jak jesteśmy już przy takiej strategii i chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób ja uzyskuję takie stopy, jakie pokazuję, to serdecznie zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, na którym dowiesz się, w jaki sposób właśnie uzyskiwać takie stopy, jakie ja mam. Zatrzymaj teraz to wideo, nie zajmie Ci to długo, zapisz się na ten webinar. Tutaj pod filmem znajdziesz link do zapisu na to wydarzenie. Kliknij teraz, no i na tym webinarze wszystko Ci powiem. Ok, a teraz już przechodzimy do samej analizy. W tym wideo zobaczysz trzy konkretne instrumenty. To wideo, czy ta analiza jest zapisem części analizy, jaką prowadziłem dla klientów największego polskiego brokera. Zacznę od bardzo popularnego instrumentu w tej chwili. Instrumentu, który po dojściu do władzy obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych rozpoczął prawdopodobnie nową hossę. W tej analizie przedstawię Ci argumenty, które świadczą o tym, że możemy zobaczyć kontynuację tej hossy. Ja tam mówię o jednym bardzo ważnym wydarzeniu, które właśnie się dzieje i także za chwileczkę będziemy mieli kolejne bardzo ważne wydarzenia, które mogą spowodować, że zainteresowanie tym instrumentem i obecny mocny trend wzrostowy będzie kontynuowany. Także serdecznie zapraszam Ciebie do obejrzenia tego pierwszego instrumentu.
To jest bitcoin, tak? Dlaczego myślę, że bitcoin jest interesujący? On tak bardziej nawet krócej terminowo, tak? Co prawda tu już jesteśmy po solidnym wzroście, ale może się tak zdarzyć, że my jeszcze zaczniemy jedną taką mocną falę wzrostową.
Ja nie jestem, uwaga, żadnym zwolennikiem fal, żadnych, tym bardziej Elliotta, odpukać w niewalowane tutaj stół. Fale Elliotta świetnie pokazują przeszłość, tak? Słabo przewidują przyszłość. Tylko strategia daje zarobić pieniądze, a nie fale. Natomiast tak, mówiąc o fali wzrostowej, mówiłem tutaj o tym całym wzroście. Słuchajcie, tak się dzisiaj zastanawiałem, co Wam dobrego tutaj powiedzieć, tak? No i tak sobie pomyślałem, popatrzyłem, mamy ważne wydarzenie, które jutro się zaczyna. To jest konferencja w Las Vegas, Bitcoin, która będzie trwała 2 dni, czyli w 3 dni, bo to od wtorku do czwartku. Na tej konferencji ma się pojawić wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, J. Vance. Mają się też pojawić synowie Trumpa, mają się też oczywiście jacyś celebryci, przedstawiciele tych firm, które gdzieś tam te pieniądze w tym bitcoinie trzymają. No i może paść dużo ważnych tutaj deklaracji, które może rynek odebrać pozytywnie, tak? Także ja nie wiem, czy tak będzie. Natomiast jeżeli miałbym gdzieś tam jakoś krótkoterminowo na tego spoglądać, tak, bitcoina, no to tu po pierwsze nie ma żadnych przeciwwskazań do kontynuacji tego trendu. Co prawda jesteśmy troszeczkę jeszcze wykupieni, natomiast no może się to zdarzyć, że ta konferencja jeszcze tutaj ostatnią taką falę wzrostową wywoła przed jakąś kolejną korektą na tym indeksie. Dlatego uważam, że warto się nim przynajmniej przez najbliższe tutaj dni, tygodnie interesować. W zeszłym roku ta ustawa przeszła o walutach cyfrowych w Stanach Zjednoczonych. Trump też nieźle na kryptowalutach zarabia. Także ja myślę, że tutaj obecne nastawienie tutaj obecnego prezydenta do całej tej branży krypto będzie tak cały czas pozytywnie odbierane. No i jego wartość może sukcesywnie gdzieś tam rosnąć cały czas do góry.
Mam nadzieję, że ten pierwszy instrument Cię zainteresował. Napisz mi teraz w komentarzu, czy Ty w tej chwili posiadasz bitcoina w swoim portfelu, czy inwestujesz w jakiekolwiek inne kryptowaluty. Przed nami kolejny instrument, bardzo ciekawy instrument, który właśnie może rozpoczynać nowy trend wzrostowy. Ten instrument przez ostatnie kilkanaście lat był w trendzie bocznym. Zainteresowanie nim bardzo, a to bardzo zmalało. W tej chwili obserwuję pewnego rodzaju przebudzenie inwestorów, jeżeli chodzi o inwestowanie na tym instrumencie. Jeżeli faktycznie zobaczymy nowy trend na tym instrumencie, to będzie to świetna okazja do zarobienia pieniędzy, ponieważ trendy jak się rozpoczną, no to one potrafią nawet trwać do 2 lat. Jeżeli jesteśmy dopiero w takiej bardzo, a to bardzo początkowej części tego trendu, to uważam, że będzie bardzo dużo okazji do tego, żeby na tym instrumencie w nowy trend się podłączyć. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia teraz tego drugiego instrumentu, o jakim tutaj mówię. Przy okazji, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, kiedy ja dokładnie, konkretnie otwieram jakiekolwiek pozycje w swoim portfelu, kiedy je prowadzę, czy jak je prowadzę, kiedy je zamykam, to także serdecznie zapraszam Ciebie do zapoznania się z moją usługą śledzenia portfela Market Trend Follower. Tutaj także pod filmem znajdziesz Link do opisu tej usługi. Zatrzymaj znowu na chwileczkę to wideo, kliknij w ten link, zobacz, w jaki sposób ta usługa wygląda. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie niej albo jesteś nią zainteresowany, to możesz także zapisać się na bezpłatną rozmowę, gdzie ja dokładnie odpowiem Tobie także na wszystkie dodatkowe pytania. Także serdecznie zapraszam i do zapoznania się z tą usługą, i do zobaczenia analizy kolejnego instrumentu.
Platyna, która, słuchajcie, podobnie jak ten chiński indeks, ona może wychodzić w końcu z takiej bardzo długiej, bardzo długiej zapaści, o tak bym to nawet nazwał, ponieważ no, na platynie od 2008 roku no niewiele się nam dzieje. No może nie 2008, ale ona jest w konsolidacji od 2015 roku, jakby na to nie spojrzeć. Poza jednym takim krótkim epizodem, no to ona się tutaj gdzieś tam nigdzie nie wybiła. Słuchajcie, dlaczego mówię o platynie? Tu akurat posłużę się na chwileczkę wykresem z TradingView. To wybicie, które tutaj obserwujemy, ono naprawdę było na bardzo dużym wolumenie, tak? Jakby sobie prześledzić historię tych wybić ostatnich, to dawno już nie było tak dużego wolumenu przez tyle dni. Jeżeli mamy nagle taki wolumen, no to to oznacza, że dość duże może być zainteresowanie inwestorów tym instrumentem. I teraz tak, co przede wszystkim na to może się składać? Ja znam takie dwa główne czynniki. Pierwszy czynnik, jaki tutaj jest, to jest przede wszystkim to, że platynę wykorzystuje się w samochodach, w katalizatorach samochodów spalinowych. W tej chwili jest na świecie taka jakby tendencja, że no te elektryki już nie są tak na siłę pchane, tak? Część krajów, chociażby, nie wiem, Stany Zjednoczone wycofały się z tego pomysłu, że od 2035 mają być sprzedawane tylko elektryki. Nawet w zeszłym tygodniu, nie wiem, czy to już zostało storpedowane, ale w stanie Kalifornia takie prawo uchwalono i ono ma być albo zostało zniesione, albo za chwileczkę ma się jakaś tutaj procedura za rozpocząć zniesienia jego. Europa pewnie też się z tego wycofa. I słuchajcie, ludzie wolą samochody hybrydowe. Nie wiem, czy wiecie, ale 60 chyba 5% platyny, jaką wydobywa się na świecie, to ją się wydobywa po to, żeby ją zastosować w katalizatorach samochodów spalinowych. To w tym momencie oczywiście będą głównie hybrydy, ale te normy emisyjne są coraz wyższe, w związku z tym tej platyny w tych katalizatorach będzie potrzeba wykorzystywać coraz, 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 coraz więcej. No i w związku z tym, tak, w związku z tym to doprowadzi do tego, to w tej chwili doprowadza do takiej sytuacji, że ta cena platyny może rosnąć. Tak? Tu jeszcze, słuchajcie, od kilku lat mamy deficyt, jeżeli chodzi o samą platynę. Już nie pamiętam, jak to było, ale ja w zeszłym tygodniu czytałem taki dość ważny raport na temat rynku platyny, który się ukazał.
I za zeszły rok to chyba było pół miliona tony, nie, nie pół miliona ton, bo to było za mało. Już nie pamiętam jednostek, ale od 3 lat mamy deficyt. Także no to jest taki kolejny czynnik. Słuchajcie, fundusze ETF-owe, tu akurat teraz nie mam tego wykresu, a szkoda, a żałuję, że go tutaj sobie gdzieś tutaj dla Was nie przygotowałem, a miałem to zrobić, słuchajcie, miałem to zrobić, ale gdzieś mi to uciekło przed dzisiejszym spotkaniem. Dzisiaj rano dla uczestników moich warsztatów pokazywałem właśnie ten screen. Fundusze ETF-owe, które inwestują w platynę, no to one tak działają, że one jak oferują te swoje jednostki, to część tutaj tych jednostek jest po prostu zabezpieczona tą platyną, tak? I one przestały sprzedawać. One zaczęły akumulować. To oznacza, że zaczyna pojawić się jakieś zainteresowanie ze strony no głównie raczej inwestorów instytucjonalnych, tak? Którzy przede wszystkim odpowiadają za większość trendów, nie drobnica. Drobnica to na takich akcjach takich nisko tutaj obrotowych, tak? Odpowiada, natomiast w przypadku takich dużych jakichś tam instrumentów, czy takich instrumentów o dużym obrocie, to jednak instytucjonalni. No i podobno też wzrasta zainteresowanie samą platyną wśród jubilerów. Podobno w Chinach, nie wiem, czy do końca jest to prawda, ale to by troszeczkę może odpowiadało temu, że przy wysokiej cenie złota nie wszystkie osoby stać na to, żeby sobie kupić chociażby, nie wiem, młodzi obrączki ze złota, które w tej chwili podrożały dość znacznie. No i w związku z tym część osób po prostu woli wyroby z platyny, która wcale nie jest gorszym metalem szlachetnym, tylko ma inny kolor. Dlatego ja uważam, że platyna także w ciągu najbliższych tygodni, ja na razie platynę obserwuję, tak, czekam na jakąś konsolidację, tak, i dalej będzie rosła. Jak mówiłem, my tu możemy być też na początku tutaj tego trendu, wybijamy dopiero z tej konsolidacji. Za mną tu w tej chwili przemawia ten wolumen, który się pojawił. Tak, dawno już nie było takiego dużego wolumenu na wybiciu tego instrumentu, to jest bardzo dobry znak.
I przed nami ostatni instrument, który omawiałem na spotkaniu dla klientów największego polskiego brokera. Ja już o nim mówię od kilku miesięcy. Jest to instrument związany z rynkiem chińskim, dokładnie indeks na chińskie akcje, które uważam, że są bardzo perspektywistyczne w okresie kolejnych, kolejnych lat. Chiny w tej chwili odgrywają coraz większą rolę w gospodarce na świecie, gonią, jeżeli chodzi o nowe technologie. Stany Zjednoczone zaczynają być pionierem, jeżeli chodzi o nowe technologie na świecie, jak na przykład samochody elektryczne, sztuczna inteligencja. Warto interesować się rynkiem chińskim. Chiny coraz bardziej otwierają się na inwestorów i ja cały czas uważam, że chiński indeks jest bardzo ciekawym instrumentem, zwłaszcza że też jesteśmy tak naprawdę na początku, czy możemy być na początku nowej hossy na spółkach chińskich, które także bardzo mocno obserwuję. Także serdecznie zapraszam Ciebie do obejrzenia ostatniego instrumentu.
W tej chwili dość mocno stawiam i na metale, i na Azję, tak bym to powiedział. Słuchajcie, Chiny, ja myślę, że na tym całym zamieszaniu związanym z taryfami, ze sztuczną inteligencją, to one jeszcze naprawdę nieźle na tym wyjdą. Sam ten indeks, jak sobie spojrzymy na wykres tygodniowy, słuchajcie, on jest dopiero na początku trendu. Tak? On dopiero jakby wychodzi tutaj z takiej dość długiej, bo kilkuletniej konsolidacji pokowidowej. Jak dla mnie jest tutaj ewidentnie tutaj, tak, taki układ coraz wyższych dołków. Tak? My praktycznie od 2022 już nie zeszliśmy poniżej tych minimów. Tak? Każdy trend, który gdzieś tam się rozpoczyna, on jest na początku taki ciężki, tak? Czyli tak powoli, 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 a aż później ta cena gdzieś tam po prostu robi wielki skok do góry. No i myślę, że jeszcze ten czas tych negocjacji amerykańsko tutaj chińskich, tak, troszeczkę może namieszać, tak, bo pewnie Trump nieraz postraszy większymi cłami na chińskie towary, ale ja już myślę, że to już nie będzie miało takiego oddziaływania, bo wiecie, jak to jest z tymi informacjami? Rynki na początku najbardziej się boją, tak? Jak coś złego ma się wydarzyć. Natomiast jak już później zauważą pewien schemat zachowania kogoś, na przykład Trumpa, tak samo było w 2017, jak on też te cła pierwsze ponakładał, no to później już to ignorują. Także nawet jak następnym razem Trump powie, że będzie 50% na Europę od 9, no to rynki już takim dużym spadkiem niekoniecznie muszą na to zareagować. Tak? Bardziej będą inne czynniki wtedy ważne. Także ja myślę, że nawet w tej chwili tutaj nie ma aż takiego dużego zagrożenia jakimiś spadkami, bo wszystko co najgorsze już wiadomo, jeżeli chodzi o Chińczyków. Ten indeks nam się pięknie teraz tutaj konsoliduje. Tworzy nam się tutaj taka właśnie konsolidacja, tak, taka konsolidacja. No i pewnie prędzej czy później, za jakiś czas zobaczymy wybicie w górę, tak? Także warto ten indeks według mnie obserwować, bo jak mały jest potencjał według mnie, jeżeli chodzi o spółki tutaj europejskie i amerykańskie, no to te chińskie i tam co się dzieje, to ja myślę, że jeszcze nie raz świat zaskoczą i jeszcze dadzą fajnie zarobić.
Mam nadzieję, że moja analiza Ci się spodobała. Śledź teraz te instrumenty, bo w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy możemy zobaczyć kontynuację trendu właśnie na tych instrumentach. Także serdecznie Ciebie zapraszam jeszcze raz do zapisu na webinar. Jeżeli dopiero zaczynasz, nie masz żadnego doświadczenia w inwestowaniu, a chciałbyś zacząć i dobrze zacząć, dowiesz się na tym webinarze, w jaki sposób ja inwestuję, a jeżeli Chcesz konkretnie wiedzieć, kiedy ja otwieram i zamykam pozycję w swoim portfelu, to serdecznie zapraszam do zapoznania się z usługą śledzenia portfela. Wszystkie linki tutaj znajdziesz pod spodem. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie moich usług, także serdecznie zapraszam na rozmowę. Ona jest bezpłatna. Podczas tej rozmowy o wszystkim Ci dokładnie powiem. W tym wideo to było wszystko. Życzę Tobie oczywiście bardzo dobrych wyników inwestycyjnych i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, Robert.